Uff, Sails of Union, Golden Sails, to się zląkłem przez chwilę. Repair Sails, nie, nie ma innych y, mieczy tego typu. No teraz pytanie za sto punktów. Inspekcje bezpośrednio na nich, czy... Nie. Inspekcji bezpośrednio na nich nie przeprowadzimy, bo się już obracają bokiem do salwy. Więc nic z tego. No i dobra, ale przynajmniej jesteśmy tak blisko, że będziemy widzieli, jakie żagle mają. Tak, to są jednak Cursed Captains, czyli Stoltaila. Gostek jest jeden na pokładzie, widzę go. Widzę go, bo mu głowa wystawała przez chwilę. No jeszcze go, jeszcze go szkielety ostrzelały. A jaką mają misarkę? To wygląda jak Order of Souls. Osobiście. E, naj, najlepsze jest to, słuchajcie, że są agresywni. Nie wiem, czy widzicie to. To są ofensywne manewry. Dobra, squeeze im robię przy wyspie. Przydałby się, przydałaby się druga osoba na sterze. Jest ich dwóch. A, a. A, za późno. No i zostawili człowieka w wodzie. E, nic z tego. Nie dostanę kuli w plecy. Paniaczki. To są agresywni, jest ich dwóch. Dobra. Chcecie się bawić, to się pobawimy. Let the kite begin. Widzicie, że ich trafię? Trafiłem. Oni również?
No niestety ich jest dwóch, bo i mają... Nie, nie pociśniemy ich. Będą mieli... Będą bardziej nas cisnąć niż my ich, bo... Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w jaki sposób zrobili. Oni dobrze zrobili. Zrobili cytadelę. Postawili się w dryf i, i zaczęli strzelać, mając cały czas na nas kąt. To nie jest załoga, z którą sobie damy radę solo. Mają przewagę wiatru, to nie jest dobrze. Kurde. Ani słowa! Spróbujemy im odmówić przewagi wiatru. Dobra, zrobimy muzykę bojową, żeby zagłuszać wyspę. Większość tej walki będzie na pełnym gazie. To wam gwarantuję. Piękne trafienie, jeśli mogę, jeśli mogę tak powiedzieć. Właśnie Boże, maszt! Kurwa! <laughs> Nie! Nie! Grasta milcz. To, był, to była porażka. Kurde mol. O, o.
Wiecie, to jest problem właśnie. Ja w tej chwili mu-, jestem, będę musiał być bardziej skoncentrowany na tym, żeby statek bronić, niż na jakiejkolwiek walce. Są w pogoni, ale nie, prze-, nie przepłyniemy przed wyspą. Próbujemy przepłynąć za wyspą. Już jesteśmy za wyspą, za późno. Jakby nas było dwóch, zrobilibyśmy anchor turna. <laughs> Boss ich klepie? Nie. Potrzebuję prędkości. To będzie border zaraz leciał. Wygląda, idzie, idzie border. No kurde, szybciej jest. Dziękuję, do widzenia. Niestety mam za dużo dziur. Aaaa! <laughs> Są ciut za blisko. Więc full speed. Aaaa! Zabiję jednego. Lag! Blunder bomby, blunder bomby!
Jakby, kurde, chociaż trafiło coś. Ech. To był bardzo dobry manewr z ich strony. P V E Police. Nie możemy tu zostać. Oni mają przewagę wiatru. Fuck! Dobra, muszę im, muszę im jej odmówić. To jest bardzo złe miejsce, żebym był w tej chwili. Dobra, przechodzimy przez wiatr. Nara. Teraz, teraz się będziemy w stanie oddalić. Chyba że wyślą bordera, który zdekshotuje, ale nie sądzę, bo idą prosto za nami. Musimy się, musimy się wy, wytentegować z zasięgu Megalodona. Co prawda jestem prawie pewien, że rzucił się na nich, nie na nas, ale kółka robił takie jakby chyba na nas jednak. Moglibyśmy Megalodona wykorzystać, ale nie możemy ryzykować, że nas dziabnie w trakcie tej walki w złym momencie. Dobra, gdzie są, gdzie są, gdzie są? <laughs> Widzieli mnie. Bo boarding nie wchodzi w grę, nie, nie w tym momencie. Ech. Dobra, goni nas jeszcze? Nie. W którą stronę my będziemy mieli przewagę wiatru? W lewo. Dawaj, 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 dawaj.
Kurde! To jest to, o czym mówię. Będzie board? Dobra, nie mamy steru, ale jest border. Kurde! Powinienem się wycofać cztery walki temu. Mamy uszkodzony ster również. Więc w tej chwili to jest rura jak stąd do tamtąd. What the fuck? No co jest fala? Eee. What? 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 What the fuck? Zbordował nas gościu? Co tu zaszło? Tak, zbordowali nas. Mm. Wow. Jak to się kurde stało? No dobra, no tak czy inaczej, no to jest... No tak czy inaczej, no to jest kolejny, kolejny, że tak powiem, przykład. Dlaczego, dlaczego chyba mi się nie chce pływać solo. Skąd ta blunderbomba w ogóle przyleciała?